W Muxia stałem chyba, zdaje się, dwa dni, czy trzy dni i w piątek, o godzi-, o, w piątek, ubiegły piątek, o godzinie dziesiątej wypłynąłem z Muxia i w zasadzie cały ten etap, który już prowadził, na samym początku zakładałem, że stanę gdzieś na wyspach tych normandzkich, czyli jak Anglicy mówią Channel Islands, na wyspie Guernsey, bo tak mi wy-, wy-, wydawało się najlepiej. Ale najpierw trzeba było pokonać Zatokę Biskajską, a przede wszystkim byłem ciekaw, jak wygląda sprawa z autopilotem. Ja go po prostu, co prawda wyremontowałem, ale teraz okazało się, ok-, okaże się, jak jest naprawdę sprawny. No i z tego Muxia jak wypłynąłem, no to wiadomo, kawałek drogi, tam kilkanaście mil, żeby już wpłynąć w zasadzie na Zatokę Biskajską. Po zdjęciu cum, zdjęciu powiedzmy odbijaczy, do tego jest konieczne włączenie autopilotu. Włączyłem autopilot. No i wszystko było świetnie, tylko że autopilot, ten, który ja reperowałem, to tylko jedna część. To jest ta część, czyli tak zwany mózg, brain, czyli można powiedzieć taki mały komputer, który dyryguje kursem. Natomiast druga część to jest zamontowana na kole sterowym, to jest taka obręcz, wewnątrz której tej obręczy, czy taki bęben o, ten o kształcie obręczy, w której chodzi pasek zębaty i ten pasek zębaty właśnie porusza drugą częścią tego bębna, która jest przymocowana do koła sterowego. Okazało się, że dźwignia, którą blokuje się ten, ten bęben, nagle wróciła z powrotem do poprzedniej pozycji. No i jak zaczął skręcać. I spróbowałem jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz i okazało się, że jest jakiś problem z tym, z tą, z tym uchwytem, z tym, z tą dźwignią. I jedyna rada, którą znalazłem, na tak na szybko, to szyb-, szybko uruchomiłem wiertarkę. Mam taką wiertarkę tutaj bardzo dobrą, bateryjną. Zrobiłem dziurkę w tym, w tej dźwigni, przeciągnąłem linkę, za-, zaczepiłem linkę, no już nieważne o ten, w każdym razie przy pomocy tej linki blokowałem autopilot i byłem ciekawy, co się dalej dzieje. Okazało się, że bardzo dobrze pracuje, autopilot bardzo dobrze pracuje, ta linka trzyma to, że nie, tą, ten, tą dźwignię. No i przede mną już była sprawa załatwiona z tak zwanym autopilotem i teraz trzysta sześćdziesiąt mil w poprzek Zatoki Biskajskiej, na której, jak wziąłem z ostatniej prognozy pogody, zarówno windy kropka com, jak i tą drugą moją Z Y Grip, ta Z Y Grip to ja dostaję powiedzmy prognozę i od razu wtedy przybliżone prognozy na kolejne osiem dni. I wyglądało na to, że niestety będą wiatry północne. Te północne wiatry prześladują mnie od Azorów. Cały czas północne wiatry. To wymaga jakiejś głębszej analizy pogodowej. Ja wiem, że to się dzieje dzięki temu, głównie dzięki temu, że co rusz na północnym Atlantyku pojawia się wyż, buduje się duży wyż i ten wyż powoduje, że w tej części Atlantyku, co ja płynę, czyli powiedzmy w tym momencie Zatoka Biskajska, są wiatry północne, no taka jest cyrkulacja. Te wiatry nie zapowiadały się jako duże, dziesięć, miejscami piętnaście węzłów. Potem się okazało, że te piętnaście węzłów to trochę więcej, bo spotykały mnie wiaterki, które miały powyżej dwudziestu węzłów, czyli sięgały koło sześciu skali Beauforta. Było to uciążliwe, bo płynąc pod wiatr, czyli najkrótszą drogą, że chcę, chcę pokonać te trzysta sześćdziesiąt mil do wyspy Ushant, po angielsku Ushant, a po francusku chyba de Quesan. I wtedy skręcę w prawo, no to tak jak mówię, tak jak powiedziałem, trzysta sześćdziesiąt mil i teraz cały czas pod wiatr. Nie mogłem postawić praktycznie żadnego żagla, bo żaden żagiel pod wiatr nie będzie pracował. Musiałbym pójść pełnym bejdewindem, bo tego ja, takich kursów ten jacht wymaga, a to z kolei dość poważne nadkładanie drogi. A ja się tu bądź co bądź spieszę, bo już jestem opóźniony. Czyli innymi słowy, piłowałem silnikiem pod wiatr. Czasami udawało mi się rozwinąć troszkę genui, która tylko, tylko po to ją rozwijałem jedną czwartą genui, czy tam powiedzmy jedną trzecią, żeby powiedzmy złapać trochę przechyłu na prawą burtę, żeby ten jacht się tak niemożliwie nie kołysał z lewej burty na prawą, z lewej na prawą. To zawsze jest takie coś, jak się płynie silnikiem. Bardzo mało komfortowe na jachcie, bardzo mało. Trzeba bardzo uważać, nie można nic postawić na stole czy gdziekolwiek bez jakiegoś oparcia, czy jakiegoś powiedzmy, bo od razu się albo przewraca, albo się ześlizguje, wylewa się, albo coś takiego. Bardzo niekomfortowa żegluga. I ta żegluga przez Biskaję właśnie to tylko tego i tylko wyłącznie tego rodzaju. Upierdliwy taki Rozkołys, który no, nie pozwala, powiedzmy, no gdzieś trzeba wtedy za, się za, zadołować z książką w ręku, żeby nie rzucało, żeby człowiek się nie przewracał. Do tego zauważyłem, i to już zauważyłem w zasadzie przedtem na Atlantyku, że mam jakieś problemy z chłodzeniem wewnętrznym. Ja mam silnik Yanmar, który jest na jachcie. Yanmar, bardzo dobry silnik, japoński, ale on ma wymiennik ciepła, czyli ma chłodzenie wewnętrzne, które te chłodzenie wewnętrzne jest ochładzane przez wodę zaburtową i gdzieś tam jest przeciek z tego chłodzenia wewnętrznego, bo co jakiś czas do takiego, do takiej pojemnika plastikowego muszę dolewać a, czajnik, czajnik wody, czasami więcej, to starcza na jakieś kilka godzin i potem znowu, potem znowu, gdzieś jest przeciek. I ten przeciek nie udało mi się, tego przecieku nie udało mi się zlokalizować, także przyzwyczaiłem się do tego, że co jakieś dwie trzy godziny zaglądam do silnika, patrzę na ten pojemnik, mam taki drewniany miernik podobny do tego, co mierzę paliwo i patrzę, ile tam jeszcze wody zostało i biorę czajnik, nalewam wody słodkiej, bo to musi być słodka woda. No i tak upłynęło mi, ja, ja płynąłem przez Biskaję chyba dwa i pół dnia. Wieczorem, właściwie w nocy, w poniedziałek, niech zerknę, ale to w poniedziałek, poniedziałek, tak, w godzinie trzeciej pięćdziesiąt trzy już byłem na trawersie wyspy de Croissant, czyli tej wyspy Ushant. No i zaraz za tą wyspą płynąłem od zewnętrznej, od zewnętrznej, od atlantyckiej strony tej wyspy, bo tam też można przejść między lądem francuskim a tą wyspą, ale tam jest bardzo duży prąd i chciałem sobie oszczędzić kolejnego trudu. I brałem to prawą burtą i skręciłem, przełożyłem się na kurs jakieś pięćdziesiąt stopni, zero pięćdziesiąt stopni, który prowadził właśnie na wyspy, na wyspy te Channel Islands, takie wyspy normandzkie. I taki pierwszy zamysł był właśnie ta wyspa Guernsey. Natomiast później przyszła taka refleksja, że ja tam się znajdę koło tej wyspy, bo wyliczyłem, powiedzmy, jak szybko płynę i jak, kiedy mogę tam dotrzeć. Wyszło na to, że mogę tam dotrzeć w nocy z poniedziałku na wtorek, czyli bardzo niekomfortowo, bo po pierwsze, że tym jachtem się ciężko manewruje w wąskich przejściach. Po drugie, Tam są mariny, które, do których się wchodzi tylko przy wysokiej wodzie. Ja nie mam tutaj u siebie tablicy pływów. To zazwyczaj teraz się załatwia, ci co tu pływają, załatwiają to przez internet, ale ja płynąc nie mam internetu. Także płynąłem wzdłuż wybrzeża francuskiego i wtedy zakiełkowała się myśl, że może dać sobie spokój z tymi wyspami normandzkimi, tymi Channel Islands, a po prostu popłynąć do Cherbourga, w którym ja już byłem. Ja w Cherbourgu byłem chyba dwukrotnie. Na pewno byłem w osiemdziesiątym szóstym roku. No, w osiemdziesiątym chyba szóstym roku i na pewno byłem później chyba w dziewięćdziesiątym drugim. I znałem, wiedziałem, że tam jest wielki, wielka marina, taki kołchoz prawdziwy, nie wiem, Francuzi się lubują w takich wielkich marinach. I tak po prostu po pierwsze jest więcej luzu, po drugie pomosty są przypływające, czyli mogę dobić w każdej chwili, nie muszę czekać na wysoką wodę. Po trzecie jest stacja paliwowa, bo w tym momencie zerknąłem, powiedzmy, tym moim wskaźnikiem drewnianym, że bardzo mi się szybko kończy paliwo. To jest właśnie wynik tego ciągłego płynięcia pod wiatr, a na Biskajach te wiaterki były czasami troszkę silniejsze, no to musiałem więcej dołożyć obrotów, a to pochłania trochę więcej paliwa. Także wyszło na to, że w tym Cherbourgu będzie najlepsza pora zatankować paliwo. Tym razem full paliwa, bo nie wiem, czy w następnym porcie będzie taka okazja. Teraz jeszcze parę słów bym chciał powiedzieć z tym spaniem. O ile ze spaniem, bo jak się płynie samemu, no to trzeba pamiętać, od, żeby wyglądać od czasu do czasu, rozglądać się dookoła, czy ktoś nie płynie i czy ktoś nie chce koniecznie się ze mną spotkać. O ile na Biskajach nie było z tym problemu, bo ja płynąłem przez obszar poza takim farwaterem, na którym pływają te głównie te duże statki, to nie spotkałem, za wyjątkiem kilku statków rybackich, nie spotkałem nikogo, to tam mogłem się zdrzemnąć po godzinie, a nawet po półtorej. Tych, to, to trzeba każdą okazję wykorzystywać. Jeżeli tylko jest możliwe, że można się zdrzemnąć na chwilę, to trzeba to zrobić. Natomiast na kanale angielskim to trochę inna sprawa, bo na kanale angielskim ja cały czas myślałem o tym, że może być nie najlepiej, że będzie bardzo duży ruch. Ja oczywiście z góry założyłem, że jak okrążam tą wyspę Ushant i kieruję się w kierunku Wysp Normandzkich, to ja płynę poza głównym farwaterem, gdzie chodzą te główne i bardzo dużo i duże statki. I okazało się, że tu na tych Na kanale angielskim ruch w nocy w tym rejonie, co ja płynąłem, praktycznie żaden. Ja płynąłem, nie spotykając ani statków rybackich, ani jachtów, ani promów. I potem mi taka refleksja przyszła do głowy, właściwie to jest normalna sprawa, bo tu nikt w nocy jachtami nie pływa, bo po co? Tu się pływa w ten sposób, że się z jednego portu płynie do drugiego w ciągu dnia. Po to, żeby przypłynąć do portu, pójść do restauracji, czy zrobić jakąś balangę na jachcie, czy cokolwiek. Promy też nie pływają w nocy, bo promy mają przywozić turystów na zwiedzanie, czyli rano ruszają na przykład z Anglii, żeby być za godzinę, za półtorej godziny, powiedzmy, po drugiej stronie kanału, czy za dwie godziny, a potem i pływają do wieczora i potem w nocy nikt promami nie pływa, bo po co? Chyba że na przejściu Dover-Calais, gdzie jest ruch ciężarówek i tak dalej, i tak dalej, to tam jest oczywiście ruch całodobowy. No i statków rybackich też tu nie ma. Nie wiem dlaczego, akurat to dla mnie jest zagadką, bo nie spotkałem żadnego na kanale, na kanale angielskim, może ryb nie ma. Pływy. Jak powiedziałem, ja nie mam tablicy pływów, ona jest gdzieś tam na internecie, natomiast te pływy w niektórych miejscach bardzo dużo, na przykład w Saint-Malo, pamiętam, pływy były, sięgały jedenastu metrów, czyli jedenaście metrów w górę i jedenaście metrów w dół. Te pływy powodują bardzo duże prądy pływowe. I ja bardzo szybko się przekonałem, bo zbliżałem się do takiej wyspy Alderney, to jest jedna z wysp normandzkich, ta bardziej na wschód, i po prostu stałem koło niej. Mój speedlog, moja ten, ten, co mierzy szybkościomierz, pokazywał, że płynę z szybkością siedem węzłów, a okazuje się, że wyspa non-stop stoi koło na moim trawersie i ja patrzę powiedzmy później na mapę i tam jest G P S pokazuje mi szybkość prawidłową ponad, ponad, tym, ponad dnem, około jednego węzła. To nic dziwnego, że stałem prawie w miejscu. Ale kanał angielski ma też tą zaletę, że te prądy pływowe, które są wzdłuż kanału, one się potem rozkładają troszkę w lewo, troszkę w prawo, ale generalnie wzdłuż kanału, że potem za sześć godzin ten prąd odwraca się o sto osiemdziesiąt stopni i nagle się okazało, że za, za wyspą, tą co wspomniałem, Alderney, nagle zaczynam płynąć szybkością dziewięciu węzłów. Płynę, płynę dalej, powiedzmy, pokazuje mi na wodzie pięć węzłów czy sześć węzłów, a płynę dziewięć, czyli już w drugą stronę prąd mnie goni w kierunku Cherbourga. No i tak mnie pchał do tego Cherbourga, aż w końcu We wtorek, czyli niech zerknę, tak, we wtorek o godzinie chyba czternastej szesnaście wszedłem do tego, do tego Port Chantereine. No i takie miejsce znalazłem tam i akurat się tam stali jakieś większe jachty, jeden holenderski, a drugi francuski. I miejsce było między nimi. Spytałem się, czy to jest miejsce wolne, czy mogę stanąć. No i goście mi pomogli. Z tym, że musiałem wyjść jeszcze na zewnątrz basenu, żeby, bo ja każdorazowo sprawdzam, po której burcie mam położyć odbijacze i cumy. Muszę to przygotować, bo ja nie mam załogi, przecież muszę wszystko sam przygotować, czyli te odbijacze muszę powiesić, cumy przeciągnąć przez pół kluzy, czy tam przez kluzy, żeby były gotowe do rzucenia i dopiero wtedy podchodzę do kei. I tak jak mówię, o czternastej coś stanąłem przy tym Chanter, Port Chantereine. No i stoję do dzisiaj. Jakie takie wnioski z tego przepłynięcia, bo to wszystko razem trwało, no ile? cztery i pół dnia przepłynąłem, czy prawie pięć dni płynąłem z tego z Muxia. Po pierwsze, że prześladowały mnie te wiatry północne. To, że ja zużyłem całe paliwo, to zawdzięczam tym wiatrom północnym. Ja powiem tak, że w ciągu, ja kilka razy płynąłem tą trasą w różnych latach, kilka razy, z Azorów do Europy Zachodniej. Nigdy nie spotkałem takiej pogody. Nigdy nie było tak, że sto procent wiatrów było północnych. Nigdy takiego czegoś nie było. Zazwyczaj były wiatry południowo-zachodnie do zachodnich, ale wtedy były takie wiatry, bo przez Atlantyk przechodziły niżej, a teraz po prostu uwzięły się wyżej. Nie wiem, czy to jest normalna sytuacja, bo to może za jakiś czas się dowiemy, czytając jakieś opracowania na ten temat, ale te północne wiatry to było utrapienie wielkie, a jednocześnie kosztowne, bo w Praia da Vitoria zatankowałem paliwa za tysiąc euro, za tysiąc euro, full, pod korek, full. To było jakieś wszystkiego razem sześćset sześćdziesiąt litrów, bo tyle mieści zbiornik. Ja zatankowałem pięćset, czyli sto sześćdziesiąt było jeszcze w zbiorniku. I całe te paliwo, prawie całe, poszło. Całe na tą trasę, czyli innymi słowy, a jeszcze dotankowałem przecież w, Mux, w Muxia dwieście litrów. I to wszystko poszło z powodu tych północnych wiatrów. Gdyby były wiatry, tak jak mówiłem, że niż jest na Atlantyku i jest wiatr południowo-zachodni, zachodni, to ja osiemdziesiąt procent płynę na żaglach, dwadzieścia procent na silniku. Tutaj było w ten sposób, że płynę sto procent na silniku, używając od czasu do czasu żagla, tylko i wyłącznie po to, żeby przechylić jacht na prawą burtę, żeby było więcej komfortu wewnątrz. No i teraz dzisiaj wychodzę, dzisiaj, dzisiaj jest czwartek, wychodzę po południu Z mariny w Cherbourgu. Jeszcze tylko zatankuję paliwo, też pod korek. Rozliczę się z mariną, czyli zapłacę za paliwo. No i odchodzę. Ja już nie wracam na miejsce, które teraz stoję, tylko od razu wychodzę z portu i płynę. Sprawdziłem pogodę, jeszcze wrzucę ostatnią wersję tej pogody, ale już sprawdziłem i wczoraj, i dzisiaj rano, że będą dominowały wiatry różne, o tak można powiedzieć. Na samym początku będzie wiało trochę z rufy, wszystko to będą wiatry słabe. Moja taktyka polega na tym, bo mój następny port to jest Great Yarmouth w Anglii, który już Jurek Knabe prowadzi z nimi korespondencję. Dostałem e-maile, które wysyłał Jurek, którym już tam się dopytują, tam jest jakiś człowiek o polskim nazwisku w tym zarządzie portu, nazywa się Dominik Zalewski. I oni się pytają już o tak zwane E T A, czyli powiedzmy przybliżony, oni się dopytują o przybliżony czas przypłynięcia. Przybliżony czas przypłynięcia będzie sobota, czyli za dwa dni, między dwunastą a piętnastą tego mojego czasu tutaj, nie angielskiego, tylko mojego, bo to jest godzina różnicy. I ja mam takie klepnięte miejsce przy kei naprzeciwko City Hall, czyli naprzeciwko ratusza. Tak jak wspomniałem, Jurek już ich zawiadomił i oni wiedzą, że ja przypłynę. I zobaczymy, bo w trakcie tych dwóch dni płynięcia to jeszcze będziemy z Jurkiem rozmawiać, oczywiście, jeżeli będzie zasięg, jak to wszystko wygląda, żebym ja się do tego przygotował. Natomiast moja taktyka, no to ja z Cherbourga jak wyjdę, a wyjdę między trzecią chyba a czwartą, będę płynął wzdłuż wybrzeża francuskiego aż do momentu, gdzie jest duży ruch promowy między Calais a Dover. I przed Calais chciałbym przeskoczyć już na drugą stronę, czyli przeciąć farwater ten główny i to będzie jeszcze za dnia, jeszcze będzie widno, że ja przetnę ten farwater i podejdę pod brzeg angielski koło Dover i potem jak już wejdę na Morze Północne, to zakręcam w lewo i stamtąd mam jakieś sto piętnaście mil morskich do Great Yarmouth, czyli innymi słowy powinienem być, tak jak wspomniałem, w sobotę między dwunastą a piętnastą. I to byłoby chyba wszystko, co miałbym do powiedzenia. Jacht jest w zasadzie przygotowany. No, jedyna rzecz to paliwo. Sprawdziłem silnik, uruchamia się, wszystko gra. Jeszcze sprawdzę oczywiście poziom oleju i w przekładni, i w silniku. No i to będzie wszystko. Ja jak rozważałem ten płynięcie po kanale angielskim, no to rozmawiałem również z Arturem, który płynął chyba w dziewięćdziesiątym siódmym roku na jachcie Albatros.
Silnik miał unieruchomiony, czyli pływał tylko na żaglach. I Artur mi wtedy tłumaczył, że ze względu właśnie na te prądy, raz w tą, sześć godzin w tą, sześć godzin w tamtą, to on stosował zasadę, że ja go spotkałem w Falmouth i go nawet wyciągałem jachtem Solidarity z Falmouth, że koło brzegu angielskiego wrzucał kotwicę, czekał aż powiedzmy te sześć godzin się skończy i będzie prąd w stronę pozytywny, ten, który będzie mu pomagał, bo płynął akurat wtedy na wschód. I tak co jakiś czas, aż dopłynął do, do Amsterdamu. Natomiast kiedyś rozmawiałem z Heniem Jaskułą na ten temat, to on praktycznie powiedział to samo. W tym rejsie dookoła świata on, on dwukrotnie przechodził kanał angielski. Ja byłem ciekaw i nawet go spytałem, jak on był w Chicago. Ja mówię, Heniu, a jak z prądami? A on mówi, stary, ja i tak wiedziałem, żadne jakieś tam powiedzmy wykreślanie kursów i tak dalej. Wtedy jeszcze nie było G P S-ów, nie było nic, on po prostu płynął na nawigacji zliczeniowej i ewentualnie takiej wyznaczał pozycję z latarni morskich. To ja wiedziałem, mówi, że sześć godzin w tą stronę prąd, sześć godzin w tamtą stronę. I tak samo z powrotem mówi, no do tego się trzeba przyzwyczaić, że w pewnym momencie się płynie dziesięć węzłów, a w pewnym momencie się płynie tylko dwa węzły. Także to dokładnie ja doświadczyłem teraz, ale i przedtem również, jak pływałem przez kanał angielski, to ja również o tym wiedziałem.